José Ramón Galiano, Adrián Jover, Aitor Lloret, Sergi Sánchez.
Przyjechaliśmy na rynek w Altei to nagrać, ale musimy znaleźć cichsze miejsce, <laughs> zdecydowanie.
Trafiliśmy na bardzo, bardzo dziwną imprezę.
quince segundos para la salida de Denis
Tak.
Są zawodnicy na rowerach, ale mają strasznie szerokie i proste kierownicy,
Gusen. Good luck.
Dziwne, dziwne.
kierownice oraz szerokie opony. Nie wiemy, co oni tutaj robią.
Strasznie dziwne mają te gravele, kurde. No. Dzień dobry. Pa, pa, pan Michał co rok to inne ciuchy na kanale.
Witam, cześć, ponownie.
Nie no, dwa lata było w sumie chyba... Ile było J B G? Dwa, dwa lata było?
Dwa lata, dwa lata, tak.
No, no to nie co roku. Ale się zmienia. Pan Michał, nowa fura, e, nowe stare kolarstwo szosowe.
Tak.
I co? Dzisiaj masz luźny dzień, nie?
Luźny dzień, e, drugi blok, w zasadzie trzeci treningowy za mną. E, dzień luźny, przejażdżka, jedziemy z Jankiem, coś dla was nagrać.
Tak.
Przy okazji troszeczkę się opalić. Ja już niedługo wracam do Polski, także jeszcze korzystam z tego hiszpańskiego słońca, żeby tutaj troszeczkę pokręcić i w spokoju, i w cieple stanąć i napić się dobrego hiszpańskiego cortado.
Tak jest. No dzisiaj na, na, na koniec gdzieś tam rzucimy jakieś hasło, co w tym roku, gdzie tam jakieś pierwsze starty, gdzie trzymać kciuki, a póki co zaraz ruszamy do Altei. W Altei ładne miejsce, to sobie nagramy dzisiejszy temat. Wiem, że Michał e, poważnie podszedł do zagadnienia, do pytania, które zadałem, także jest ten, jest bardzo merytoryczny materiał.
Oka- okaże, okaże się, czy poważnie. Zobaczymy później, jaka będzie, jaki odbiór.
Oczywiście. E, znając ciebie, znając ciebie, znając, że tak powiem, twoją tutaj łatwość wypowiedzi i doświadczenie, to ja się spodziewam, że będzie bardzo merytorycznie i bardzo przydatnie. Miejsce piękne, widok piękny, kolarska atmosfera. Michał, sprawa jest taka, że ludzie pytają, bo wybierają się często pierwszy raz gdzieś na jakiś taki wypad w góry. Znaczy, czasami najgorsze jest to, że nie pytają, tylko im się wydaje, że wiedzą. E, I popełniają dużo różnych błędów, więc ty jako z jednej strony i pros, a z drugiej strony osoba, która gdzieś tam też ma kontakt z ludźmi, którzy po prostu widzisz amatorów w górach, czy znajomych, czy nieznajomych.
Tak.
Jakie twoim zdaniem są takie najczęstsze w ogóle błędy, które ludzie popełniają, wjeżdżają gdzieś tam, no niedoświadczeni jeszcze w góry na rower?
W górę. Od czego powinniśmy zacząć? Przede wszystkim od odpowiedniego ubioru. Założ sobie okulary, bo jednak słońce razi.
Tak, a na pewno i tak ktoś się znajdzie, kto, kto, kto powie o okularach w filmie, wiemy, pozdrawiamy.
Tak, e, więc tak. Przede wszystkim odpowiedni strój, o czym powinniśmy pamiętać, szczególnie teraz, jeżeli ktoś przyjeżdża do Hiszpanii w tym okresie wczesnowiosennym, jeszcze zimowym w Polsce, to jest Bardzo ważną rzeczą, żeby pamiętać o tym, żeby zabierać ze sobą albo kamizelkę, bądź też jakąś kurtkę taką deszczową nawet, przeciwdeszczową, wiatrową i na zjazdy po prostu ją ubierać. Podjeżdżamy pod górę, jest dwadzieścia stopni, w słonku jest ciepło, pocimy się. Później przychodzi zjazd, gdzie często osiągamy dosyć wysokie prędkości i bardzo łatwo się przewiać, przeziębić i później zakończyć swoje zgrupowanie w łóżku z katarem.
To trzeba dodać, że to trzeba mieć zawsze. To jest po prostu chyba taka zasada, że niezależnie od tego, czy jak wychodzicie z domu, jest słoneczko, to jest, nie wiem, jak woda, jak jedzenie, jak licznik po prostu.
Tak. Mhm.
Coś na wiatr.
Dokładnie, zawsze to powinno być w kieszeni. Nawet jeżeli wyjeżdżamy, jest taka pogoda tutaj na wybrzeżu, to tam w górach niekoniecznie będzie tak słonecznie, może być e, więcej chmur, może być zimno, tym bardziej, że e, szczyty okoliczne to jest e, około tysiąca metrów, na, na tysiąc metrów nad poziomem morza wjeżdżamy e, i tam ta temperatura jest już odczuwalnie dużo niższa. Kolejną rzeczą jest umiejętność odpowiedniego podjeżdżania. Co tutaj mam na myśli? Często, kiedy właśnie grupą wyjeżdżamy razem, bądź e, z kolarzami, amatorami spotykamy się na wspólne treningi, często widzimy to, że oni ruszają z calpe szybciej niż zawodowcy. Pod pierwszą górę, jak to się mówi, pełnym piecem. No i później po godzinie takiego wyjazdu pojawiają się pierwsze problemy. Dlatego kluczową rzeczą jest to, aby jednak początek, te pierwsze kilometry, pierwsze pół godziny, pierwszą godzinę treningu, e, jednak jechać troszeczkę spokojniej, aby odpowiednio się rozgrzać, e, szanować swój zapas energii. E, co też mogę powiedzieć? Dobranie odpowiedniego obrotu podczas podjeżdżania. E, podjeżdżanie z dużej tarczy, albo mam tyle siły, bo jestem silniejszy od kolegi, pięknie w korbach, jak to ładnie wygląda na wyścigach world tourowych. To ładnie wygląda, ale tracimy bardzo dużo, dużo energii przy tym i jednak zrzucenie na mały blat nie sprawia, że jesteś gorszym zawodnikiem. I często też kolarze podjeżdżają w takich e, bardzo wysokich kadencjach, jeżdżąc w bardzo wysokiej kadencji po prostu e, celem zaoszczędzenia energii podczas całego podjazdu.
No jednak z tej wydolności można trochę dłużej pojechać niż z mocy, nie?
Dokładnie, dokładnie. No, noga się szybko ubije, jak to się mówi, w takim dużym, na takim dużym obrocie jadąc. No chyba że ćwiczymy, trenujemy akurat siłę i czy wytrzymałość siłową, no to jak najbardziej tak. Jak już byliśmy przy podjeżdżaniu, to teraz kolej coś powiedzieć o zjazdach. Zjazdy, szczególnie tutaj w Hiszpanii, są szybkie, lecz są też bardzo kręte. To nie są alpejskie zjazdy, gdzie rozpędzamy się osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i kilometr, czy też dwa kilometry jedziemy prostą drogą na strzała. Tutaj przede wszystkim e, zacznijmy od tego, że dolny chwyt, czyli jakby najbardziej taka stabilna pozycja do zjeżdżania na rowerze, palce cały czas na klamku, manetkach, na hamulcach.
E, uważajmy na zacienione miejsca, uważajmy na wszystkie zakręty, na, które są pod drzewami, przy jakichś murkach. Tu nawet widać bardzo często, e, jak, jak jest suchy zjazd, a mimo temperatury, że będzie dwadzieścia pięć stopni, to i tak te zacienione miejsca będą mokre, wilgotne i są bardzo śliskie. Ten asfalt hiszpański jest dużo bardziej niebezpieczny niż nasz polski. To jest asfalt, który jest dostosowany do wysokich temperatur, lecz niestety jak popada, bądź jest mokro, to nie jest on za bardzo przyczepny, jakiekolwiek opony by się miał założonych.
No i to też jest fakt, że tutaj często jest tak, że to, że nie padało dzień wcześniej czy w nocy, wcale nie oznacza, że po nocy w cieniu nie będzie mokro. To też jest rzecz, na której, na którą, tak jak właśnie mówisz, żeby zawsze patrzeć w te zacienione miejsca, nawet jak wydaje się, że od tygodnia nie padało, bo różnice temperatur w górach robią robotę.
Tak, dokładnie. Jeżeli zjeżdżamy w grupie, e, wśród znajomych, czy jakiejkolwiek grupie zorganizowanej, polecałbym zjeżdżanie jeden za drugim, bo zjeżdżanie w grupie obok siebie parami nie jest takie bezpieczne i w przypadku jakiegoś y, uślizgu koła, czy też najechania na kamień, których jest też dużo, bo często pojawiają się jakieś drobne osuwiska i drobne kamienie leżą na jezdni, dlatego dobierając prędkość wejścia w zakręt, powinniśmy mieć na uwadze to, że zawsze mogą pojawić się kamienie i musimy zahamować i po prostu zareagować odpowiednio. Dlatego pojedynczo zjeżdżajmy, e, starajmy się dobrać odpowiednią linię. Nie polecałbym szaleć tutaj na zjazdach, e, choć zdarza się, że pojawiają się nawet zawodowcy, którzy gdzieś tu próbują bić komy na zjazdach, aczkolwiek nie jest to do końca rozsądne. E, ta, dlatego dobieranie odpowiedniej linii, nie przycinanie zakrętów, szczególnie tu jest dużo takich ślepych zakrętów, gdzie naprawdę słabo widać i można trafić na jakiegoś lokalsa w Citroenie dwa C V, który będzie toczył się pod górę.
Bez okularów przeciwsłonecznych pod słońce na przykład.
Do, dokładnie. Mimo dobrej przejrzystości powietrza, pamiętajcie też o lampkach. Jest to niezmiernie ważne, dlatego że słońce, kiedy nisko schodzi, ci, ci kierowcy tutaj naprawdę czasami nas w ogóle nie widzą i szczególnie właśnie jeżeli kierowca idzie pod słońce e, i dojeżdża do grupy kolarzy, to ta lampka może uratować wam życie.
I to jest tak, że w takich sytuacjach często wiele osób, <laughs> spokojnie, myślę, że tutaj zostanie to wybaczone, wiele osób też myśli, że jak jest ubrane w kolorowe ciuchy, to wystarczy.
Założę.
Na jazdę pod słońce i niskie słońce to naprawdę tylko lampka z takim mocnym trybem do jazdy dziennej wystarczy, bo czy będziecie mieli czerwoną koszulkę, czy to będzie koszulka granatowa, to nie będzie miało takiego znaczenia, bo naprawdę pod słońce po prostu często kolarza nie widać.
Dokładnie. No i jak już powiedzieliśmy o lampce jako o takim elemencie bezpieczeństwa, oczywiście też powinniśmy pamiętać o kasku, no ale myślę, że tutaj e, widzowie wszyscy są na tyle rozsądni, że, że pamiętają o tym kasku. E, kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest odpowiednie nawodnienie i odpowiednie uzupełnianie energii poprzez jedzenie. Także wyjazd w góry na trzy, cztery czy nawet pięciogodzinny, czy też dłuższy trening No to o jednym bananie to nie będzie do końca rozsądne. Eee, pamiętajcie, że to, że odwodnicie się na jednym treningu i wrócicie na kolanach, nie sprawi, że diametralnie zmieni się wasza waga, czy też potocznie schudniecie. Tak naprawdę uzupełnianie energii podczas jazdy jest kluczowe i tak jak w naszym przypadku, to są wartości na ten moment stu do stu dwudziestu gramów węglowodanów na godzinę. I też tak przy intensywnych treningach staramy się tego pilnować z tego względu, że później na wyścigach łatwiej jest o spożywanie takiej dużej ilości węglowodanów na godzinę wyścigu. Dlatego my to ćwiczymy na treningu. Jeżeli trening jest spokojniejszy, to są to wartości w granicach sześćdziesięciu do siedemdziesięciu gramów węglowodanów na godzinę. I ja staram się tego pilnować i tak samo wam mogę doradzić, że chociaż te siedemdziesiąt gramów na godzinę węglowodanów warto spożyć, czyli to są dwa, nawet trzy batony. E, można to łączyć z jakimś rice cake'iem, można to łączyć po prostu z białą bułką z dżemem, bo też tak robimy, zawinąć sobie rano i w kieszonkę wrzucić. E, kolejna rzecz to nawodnienie. Przy takich temperaturach jak tutaj, czyli dwadzieścia plus na ten moment, to co najmniej siedemset do osiemset mililitrów na godzinę płynów powinno być przyjmowane.
Czyli duży bidon albo półtora bidonu małego. No.
Dokładnie, jak jest cieplej, nawet, nawet litr i to, to nic się, nic się nie stanie, ale jakby to nawodnienie jest kluczowe, e, też zabezpieczy nas przed późniejszą bombą. E, warto wystartować na treningu i z jakimś izotonikiem, ewentualnie e, napojem jakimś nawadniającym, elektrolitami w bidonie. A podczas treningu co wioskę można znaleźć jakiś sklep. Jak nie sklep, to bar, a jak nie bar, to bardzo często w górach są takie źródełka, w których wystarczy podjechać i tam jest czysta, krystaliczna woda, która na pewno nie zaszkodzi waszym brzuszkom.
Cytując Ryszarda, to nie woda, to H dwa O. Dokładnie, jest, ta woda jest naprawdę pitna.
Dokładnie.
To może nie polecamy pić z każdej kałuży czy rzeki, ale te źródełka, które są w wioskach, one właśnie po to są w takich krajach jak południe.
Tak, źródła są jak najbardziej okej. Chłodna woda, szczególnie tam w tym górskim rejonie naprawdę co wioskę można znaleźć. A często pod kościołami są źródełka.
No, tam wiedzą, że woda to życie. No, nie wiem, czy woda jest święcona pod kościołem, ale na pewno nadaje się do picia.
Tak.
To, to jest zdecydowanie tak.
Dokładnie.
Panie Michale, ja tutaj żółwik, dziękuję za te piguły wiedzy.
Tak.
To jest taka trochę zajawka. Jak oczywiście macie jeszcze jakieś więcej pytań, to piszcie w komentarzach. Michał się w komentarzach udziela, plus oczywiście zaprasza na swój kanał na YouTubie, gdzie również się produkuje relacjami z imprez, ze ścigania. W tym roku będą jakieś, no to jest ciężki temat nagrać relacje z wyścigu kolarskiego, będąc kolarzem, ale
Tak. Ale coś może się uda, także jeżeli będzie też zainteresowanie z waszej strony, to może wspólnie z Jankiem Stworzymy taką część
To jest mój ten. Ja tu Michał, pracuję nad Michałem, dokładnie, żeby się tutaj redaktor Pros pojawił ze swoim kącikiem po prostu pro porad.
przy okazji Bike Show.
Widzicie, że Michał naprawdę poza wiedzą też ma super łatwość yy, generalnie przekazywania tej wiedzy i to naprawdę fajnie, fajnie wychodzi. A póki co trzymamy kciuki w tym roku, żeby się udało wbić na Tour de Pologne z kadrą.
No, oby tak było.
No.
Dzięki bardzo. Dziękuję za poświęcony nam czas. A my wracamy do ciężkiego trenowania, no bo kawa sama się dzisiaj nie wypije.
Dokładnie.